Proszę Państwa, kontynuujemy cykl pytań i odpowiedzi. Pan Wojciech von Kochan. Panie Stanisławie, jakie jest Pana zdanie na temat sprawy Nangar Chel? Kto mógł skorzystać na, tam, na tak absurdalnym procesie żołnierzy i kto ponosi za to odpowiedzialność? Profesor Wolniewicz twierdzi, że sprawa została rozdmuchana przez złowrogiego Antoniego Macierewicza i uważa go za przedstawiciela piątej kolumny. Jeśli to prawda, to czyje interesy może on reprezentować? Ja myślę, że to zbyt daleko idące oskarżenie pana profesora Wolniewicza. Pan profesor Wolniewicz zacny człowiek, ale czasami ulegał takim napadom irytacji. I to chyba było w tym momencie taki, taki sąd wypowiedział, że piąta kolumna. Ja myślę, że nie, że pan Antoni Macierewicz, podobnie jak wielu innych polityków, kieruje się interesami partyjnymi, a nie takimi bardzo daleko idącymi. To pan Piątek tam go demaskował jako ruskiego agenta i tak dalej. No, to już było nas dwóch w takim razie, bo ja jestem demaskowany mniej więcej raz na tydzień przez pana redaktora, pana doktora Targalskiego. No już zdążyłem się do tego przyzwyczaić, a pan Macierewicz chyba specjalnie się tym nie przejmuje, bo on wie, co robi. Ja, wie pan, jeszcze bym tu złowrogiego Antoniego Macierewicza sytuację z jednej strony naświetlił. Otóż nie wiem, czy to prawda, ale słyszałem z dosyć wiarygodnego źródła, że złowrogi Antoni Macierewicz został zdmuchnięty, bo tam nie chciał czegoś od Amerykanów kupić, co oni mu chcieli wtrynić. No i to nie po raz pierwszy pani Georgette Mosbacher, której jeszcze w Polsce nie było wtedy, interweniowała w takiej sprawie. No co jest do diabła? To macie tu kupować, na tym polegają przecież strategiczne interesy Polski w stosunkach ze Stanami Zjednoczonymi. No więc myślę, że Antoni Macierewicz, jeśli reprezentuje jakieś interesy, to interesy partyjne, a nie tutaj jakieś agenturalne. Pan Krzysiek Czołgista Sieńko. Szanowny panie Stanisławie, czy mógłby się pan odnieść do konfliktu Józefa Mackiewicza ze Stefanem Kisielewskim? Józef Mackiewicz w książce W cieniu krzyża cytuje wypowiedzi Stefana Kisielewskiego z Tygodnika Powszechnego z lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, która to wpisuje pana Kisielewskiego w narrację udzisiejszenia katolicyzmu przypisywaną papieżowi Janowi dwudziestemu trzeciemu. Z kolei Stefan Kisielewski zarzuca panu Mackiewiczowi domniemaną kolaborację z niemieckim okupantem. Czy poruszał pan temat Józefa Mackiewicza ze Stefanem Kisielewskim? Z góry dziękuję za odpowiedź i załączam pozdrowienia z nieobojętnego panu Lublina. Ze Stefanem Kisielewskim tematu Józefa Mackiewicza nie poruszałem, a to dlatego, że ja mniej więcej wiem, na czym tu ten konflikt polegał. Józef Mackiewicz był, on zresztą sam tak mówił o sobie, że jest narodowości antykomunistycznej. W związku z tym wszelkie formy, wszelkie formy, powiadam, nie kolaboracji, ale kohabitacji z komunistami uważał za coś w rodzaju zbrodni. No i w związku z tym potępiał takich zbrodniarzy, między innymi Kisielewskiego, ale to Kisielewski nie był największego kalibru zbrodniarzem potępionym przez Józefa Mackiewicza, bo największego kalibru zbrodniarzem był prymas Stefan Wyszyński, który no, też uprawiał kohabitację. No, Józef Mackiewicz twierdził, że w komunistycznym reżimie to miejsce porządnego człowieka jest w więzieniu. No to dobrze było tak mówić, jak mieszkał w Monachium, ale my tutaj mieszkaliśmy w Polsce, no i musieliśmy jakoś żyć. Musieliśmy jakoś żyć. I tym bardziej, że Stefan Kisielewski w pięćdziesiątym dziewiątym roku to jeszcze mógł mieć jakieś tam iluzje. Potem już ich nie miał. dziesięć lat później z całą pewnością ich nie miał, ale w pięćdziesiątym dziewiątym roku mógł mieć. Dlaczego mógł mieć? No proszę Państwa, warto, to może dla słuchaczy i widzów młodszych to nie jest takie oczywiste, ale dla ludzi z mojego pokolenia to jest oczywista oczywistość. Jest bardzo istotna różnica między okresem sprzed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, a okresem po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Do pięćdziesiątego szóstego roku mieliśmy do czynienia z taką ordynarną, zupełnie chamską okupacją sowiecką. Po pięćdziesiątym szóstym roku ona też była, ale w znacznie łagodniejszych formach. Przede wszystkim, przede wszystkim ustał masowy terror. Ustał masowy terror. Kto nie pamięta grozy czasów stalinowskich, no to trudno mu sobie to wyobrazić. Po pięćdziesiątym szóstym roku już tego masowego terroru, znaczy była surowość oczywiście, a jakże, ale nie było masowego terroru. Także jest pewna różnica i no, Z takimi, z takimi komunistami trzeba było jakoś żyć we wspólnym państwie. Nie mieli, nie mogliśmy się przenieść nigdzie na Księżyc, ani nawet do Monachium, bo byśmy <laughs> paszportu nie dostali. W związku z tym Józef Mackiewicz był w całkiem innej sytuacji niż my tutaj. No ale on tutaj był bardzo pryncypialny, w związku z tym taki bym tutaj, taki bym tutaj, taką bym przyczynę tu wskazał. Czy Kisielewski udzisiejszał, brał udział w udzisiejszaniu katolicyzmu? No, tego bym nie był taki pewien, dlatego że Stefan Kisielewski nawet w redakcji Tygodnika Powszechnego tam był trochę na takich, tak jak on sam zresztą mówił, na wariackich papierach, to trochę tak jak ja w Radio Maryja <laughs> jestem. No i raczej reprezentował takie skrzydło zachowawcze. Warto poczytać dzienniki Stefana Kisielewskiego, kiedy on tam po prostu daje upust swojej irytacji tymi y, takimi właśnie modernistycznymi ciągotami pozostałych członków redakcji Jerzego Turowicza. Między innymi strasznie go irytu-, irytowało to, że oni się zajmują takim tam problemem kobiet w kościele i tak dalej, a tu komuna łamie ludziom kręgosłupy i żaden z tych pięknoduchów na ten temat ani się nie zająknie, więc raczej bym tutaj Kisielewskiego w tym nurcie specjalnie nie umieszczał. Pan Łukasz Sowul. Co pan sądzi o Mateuszu Morawieckim? Według mnie to idealny wódz w naszym nieszczęśliwym kraju. Pierwszorzędne korzenie, interesy i spotkania z obozem zdrady i zaprzaństwa oraz starymi kiejkutami, kontakty z bankierami niemieckimi i żydowskimi, otwarte robienie dobrze Izraelowi i U S A, a ukradkiem i naszej złotej pani. A wszystko ubrane w kościół patriotyzm. To tak, to jak na kurca z jądra ciemności złożyła się cała Europa, tak na naszego wodza wszystko co najgorsze w naszym Bantustanie. No ja bym pana Mateusza Morawieckiego aż tak bardzo nie demonizował. On zresztą nie wygląda na takiego demona. No widać, że charyzmy ma tyle, co zdechła ryba. Więc to rzeczywiście tam robi dużo z tych rzeczy, które <laughs> mu pan przypisuje, ale to jest takim demonem troszeczkę wyliniałym i, że tak powiem, pociąganym za sznurki przez innych szatanów, bo on na szatana nie wygląda. Także to o nim sądzę. Kolejne pytanie, pan Paweł Rabczyński. Szanowny panie Stanisławie, załóżmy, że po jesiennych wyborach nowy rząd nie wyprowadzi prawa Nie wprowadzi prawa legalizującego, legalizującego żydowskie roszczenia. Boże kochany, jakich konsekwencji dla Polski i Polaków możemy się spodziewać? Czy możemy się spodziewać czegoś na wzór protestów żółtych kamizelek lub innej próby destabilizacji państwa? Pozdrawiam serdecznie. No to wtedy by klangor się podniósł na cały świat. Żółte kamizelki pewnie by się pojawiły, bo to, wie pan, w Polsce tam powodów do niezadowolenia jest całe mnóstwo. Zresztą nauczyciele nie musieliby się przebierać w żółte kamizelki. Jak jeszcze by policja zastrajkowała i cywilni pracownicy wojska, no to już mamy cały, cały komplet. Także przypuszczam, że na pewno tak będzie. No i bardzo mnie to martwi, bo ja bym liczył na to, że rząd jednak nie wprowadzi takiego prawa, bo jak wprowadzi, no to czeka nas żydowska okupacja Polski i tyle, i już nie mamy się czym przejmować. Pani Anna Mylna. Czy słusznym jest tak mocno atakowanie PiSu? Może po wyborach będziecie współrządzić? Jest to możliwe? No, któż atakuje PiS? Ja w każdym razie tego nie robię. Ja tylko opisuję to, co Prawo i Sprawiedliwość robi. No i jeśli to wygląda na krytykę, no to nic na to nie poradzę. Jak on przestanie to robić, to ja przestanę to opisywać i tyle. Po wyborach będziecie współrządzić. No ja na pewno nie będę współrządził, bo ja w ogóle nigdzie nie kandyduję, więc to nie ma, nie ma o czym mówić. Pan Sebastian Żebrowski. W jednym z filmów użył pan określenia Wachowski rozgonił ich jak dzieci Kaczyńskich. Może pan przybliżyć ten temat? No mogę. Oczywiście. Za, jak bracia Kaczyńscy, a głównie Jarosław Kaczyński, nastręczyli Polakom Lecha Wałęsę na prezydenta, no to w nagrodę pan Lech Kaczyński został szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego w Kancelarii Prezydenta, więc no bardzo wysokie i kluczowe stanowisko, a Jarosław Kaczyński został prezesem Porozumienia Centrum, partii, która Polską rządziła. No i pojawił się Mieczysław Wachowski, który rzeczywiście doprowadził w ciągu dwóch lat do tego, że bracia Kaczyńscy utracili swoje stanowisko jeszcze za prezydentury Lecha Wałęsy. To dlatego mówię, że ich rozgonił. No nie sam oczywiście, nie sam. W ogóle Mieczysława Wachowskiego, Mieczysława Wachowskiego opinia publiczna w Polsce nie docenia. Mało kto wie, że Kuniek, czyli prezydent Wałęsa, pracował naukowo.
To znaczy rozwiązywał krzyżówki. No i Mieczysław Wachowski w trosce o to, żeby nikt go nie zastał przy tej pracy <laughs> naukowej, jak znienacka tam do Belwederu przyjdzie, to przeniósł mu gabinet na pierwsze piętro, bo zanim tam ktoś by doszedł, no to już te dowody pracy naukowej mogłyby zostać starannie schowane, więc mniej więcej tak tam pan Kukuniek nasz tam <laughs> pod dyktando Mieczysława Wachowskiego postępował. Pan Sebastian Żebrowski. Jak mówić o takich osobach jak Zygmunt Bauman, wybitny socjolog w służbie K B W? No, proszę pana, jak nie wiadomo co powiedzieć, to trzeba mówić prawdę i tyle. I o Zygmuncie Baumanie też. I tym optymistycznym akcentem kończymy tę turę odpowiedzi na państwa pytania. Zachęcam do stawiania pytań, a ja w miarę możliwości będę na nie tutaj odpowiadał.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Mam pytanie odnośnie tej naszej obecnej ścisłej współpracy z Węgrami oraz ze Słowacją i z Czechami. Czy taki układ po pierwsze jest trwały? Czy to nas rzeczywiście wzmacnia w jakichkolwiek negocjacjach? Wydaje się, że tak. A po trzecie, czy co do tej trwałości, czy antagonizm związany z mniejszością węgierską na Słowacji to nie powoduje, że łatwo go jednak rozsadzić? Dziękuję.
To prawda, takie ryzyko jest, ale proszę zwrócić uwagę, że to współdziałanie w ramach Grupy Wyszehradzkiej to jest, mogłoby to się objawić w postaci heksagonale uzupełnionego i poprawionego. O tym w dwa tysiące pierwszym roku pisał nawet Jan Nowak-Jeziorański w maju dwa tysiące pierwszego roku w Rzeczypospolitej w takim artykule, czy NATO jest zagrożone. On tam powtarzał amerykańskie zastrzeżenia wobec pomysłów tworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO i gdyby tylko to było, to ten artykuł by nie zasługiwał na uwagę. Ale tam się znajdowało jeszcze jedno zdanie, że powin-, w tej sytuacji powinna się pojawić grupa państw europejskich ze Stanami Zjednoczonymi na cel, na czele, które by oświadczyły, że obecna formuła Unii Europejskiej jest propozycją nie do przyjęcia. To było nic innego jak sugestia heksagonale uzupełnionego i poprawionego ze Stanami Zjednoczonymi na czele, bo wadą poprzedniego heksagonale, tego pierwszego, że ono nie miało silnego lidera i Niemcy bez trudu to rozgoniły całe towarzystwo. Ze Stanami Zjednoczonymi na czele, jako protektorem, o, to by tak łatwo nie poszło. Być może Niemcy nawet by nie próbowały.
I warto by się, warto by wysądować. No myślę, że prezydent Obama już żadnych tam y, tych y, decyzji nie będzie podejmował teraz, ale warto by wysądować taką rzecz. Ja gdybym <laughs> mógł, to bym to zrobił. Na przykład u kandydatów obydwu, pani Hillary Clintonowej i Donalda Trumpa, co oni sądzą na temat utworzenia tego projektu Międzymorza, to znaczy Republik Bałtyckich, Polski, Czech, Słowacji, Węgier, Rumunii, Bułgarii i Czarno, znaczy tej Chorwacji i tak dalej. Otóż to jest około osiemdziesięciu, bez Włoch, to jest około osiemdziesięciu milionów ludzi, więc nie stanowi dla nikogo żadnego zagrożenia, bo same Niemcy mają osiemdziesiąt milionów ludzi. Ale może, ze, że tak powiem, jako protektorat amerykański odpowiednio, że wzmocniony, może stanowić dobrą taką nie, zaporę przed różnymi niespodziankami ze strony Rosji, a jednocześnie może stanowić pewną przeciwwagę dla strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego. Warto spróbować. To no warto spróbować. Jak się nie uda, no to gorzej nie będzie. To tak jak taki restaurator w Krakowie, niejaki Turulski, trzymał taką restaurację czynną dwadzieścia cztery godziny na dobę. No ponieważ była czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, to nigdy tam nikt nie sprzątał. No i strasznie brudno tam było i kiedyś tam zwrócili mu uwagę, panie Turowski, no może by pan sprzątnął tam od, od czasu do czasu, może by pan sprzątnął, a ten pokazał swojemu rozmówcy tłum ludzi, mówi, pełniej nie będzie.
Może to będzie lepsze.